Czy to koniec wysokiej ligi?
Pan minister spraw wewnętrznych. Skąd ten zaszczyt?
Montana.
Zmieniła się scena, dzisiaj zmieniają się zasady. Nie tylko zwykłe walki, ale wielki turniej Grand Prix.
Malik!
Malik! Gdzie jest Malik Montana?
A co to za stylowa? Jak postać z Tekkena wyglądasz trochę.
Pozwól, że trochę odwlekę odpowiedź na twoje pytanie, bo ja mam taki mały problem.
Grand Prix! Panie i panowie, lecimy!
Ośmioro równych sobie zawodników. Tutaj nie ma nikogo lepszego, gorszego. Mamy bardzo wysokich, bardzo niskich, ciężkich czy lekkich, tak jak Lizak, który waży 65 kg, a oprócz niego wszyscy ważą zdecydowanie więcej. Mamy też kilku zawodników plus 100 kg.
Według Bookmachera faworytem do wygrania całego Grand Prix jest Marcin Najman.
O kurwa.
Żeby nabrał odwagi, przygotowałem dla niego zbroję. Zbroję z czasów średniowiecza, z bitwy pod Grunwaldem. To jest zbroja dla Adamka, Adamek! Będziesz bezpieczny, zaraz ci to pokażę.
Nic nie ma złego, jak facet se siorbnie parę drinów, jak się wyluzuje i w ogóle, ale koleś wlał w siebie litra. Chyba go pojebało.
Wątroby nie będziesz miał, ale życie zachowasz.
Ty, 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 ty i ty i ty jesteście kurwa w strachu już!
No jestem w dużym strachu, tam koń, lew, tu jakiś kurwa Robocop. <laughs> Jestem przerażony.
Jestem po dwóch ciężkich walkach. Ostatnio walczyłem z pierzastą gęsią, kurwa, z chłopem. No wygrałem, wiadomo, no musiałem wygrać.
Ludwiczek kontra Najman, pojedynek marzeń!
To się może wydarzyć.
Trzymajcie Ludwika, bo on się nie powstrzyma. Marcin Najman z Muranem. Japczan?
Japczan, pokaż. Japczan podkładkę.
podkładkę. Z Ludwiczkiem. Lizak z Japczanem. Jacek Murański z szalonym reporterem. Daro Lew z szalonym reporterem, z którym siedzi w tym momencie. O, to będzie trzeba zobaczyć. No, Tomek z Ludwiczkiem, czyli wychodzi na to, że co? Liczysz na to, że będzie łatwizna. O, Ludwiczek. Ludwiczek chciałby Murana?
Ty bredzisz, kłamco! Powiedziałem, że strzelasz ślepakami. To, że wziąłeś to do siebie. Ej,
bo to, że se założyłeś, kurwa, ten blach, to nie znaczy, że ci nie mogę Pajacu pierdolony, zamknij ten ryj, kurwo.
ale przestań powielać kłamstwa. Przestań powielać kłamstwa.
Zamknij ten ryj, powiedziałem.
Przestań powielać, przestań, ej, ej, ej. Przestań powielać kłamstwa, ty.
Mamy nowego króla.
I face!
To wszystko?
To był plaskacz, frajerze!
Bezczelna. No to wykorzystałeś swoją szansę, następną będziesz miał w drugiej rundzie albo w trzeciej.
Maci pokaż.
No ale co?
Jak cię wkurwiam.
A co, ja co, mam cię teraz napierdalać? 17 się będziemy
napierdalać, to ty możesz konia pod umywalką.
No, na ciebie będę.
I jajami, kurwa.
Na ciebie będę napierdalał, kurwa, w oktagonie.
Panowie, jeszcze raz, jeszcze raz. Chodźcie, chodźcie, bo to się nie skończyło.
Dawaj, chodź, kurwa.
Wywiad, to co ja mówiłem? Nie daję wywiadu, pierdolę się, nie będę wypowiadał na tobie, mordo.
Ale poszedłeś, kurwa, do Winiego i co zrobiłeś, kurwa?
Do mikrofonu.
Powiedziałeś, że nie będzie walki o pas i że musi jeszcze...
Że co? Że mój niedoszły rywal się, kurwa, zesrał, nie powiedziałem tam co... Wymieniłem tam ciebie?
17 czerwca zapraszam w tym momencie do nas Malika Montanę, szefa Wysokiej Ligi, szefa.
A aktualny włodarz Malik Montana miał z Instagrama błyskawicznie usunąć informację o byciu powiązanym z marką.
Kolejna konferencja 12 czerwca, blisko gali, więc bądźcie z nami. Oczywiście już niedługo programy, śledźcie wszystkie social media. A
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zablokowało środki finansowe High League'a. Wychodzi więc na to, że najbliższa gala no bardzo prawdopodobne, że się nie odbędzie.
Dużo starań i pracy pewnie to w to było włożone, z tego co się domyślam. I spodziewałem się trochę takiego bardziej pikantnego zakończenia albo coś, co wywrze emocje.
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji podjęło decyzję o wpisaniu ich na listę podmiotów powiązanych z Federacją Rosyjską.
Pan minister spraw wewnętrznych. Skąd ten zaszczyt?
Montana, śpiewasz te swoje piosenki, jeździsz po Polsce, masz kupę kasy, pokochaliśmy ciebie jak swego. Nie spierdol tego.